Witam i zapraszam na kolejny komentarz odnośnie tego, co się dzieje, a dzieje się bardzo dużo i tego i bardzo ważnych rzeczy, bardzo ważnych i są rzeczy, które należy w jakiś tam sposób omówić, ponieważ to są tematy, które omówione być muszą dla historii i dla szerszego kontekstu. Tak więc tak, no, wedle komunikatu Hamasu, czyli Harakat al-Mukawa al-Islamiyya, tak, czyli będę używał słowa Harakat, czyli ruch. Um, Harakat jest gotów na zakończenie wojny, zawieszenie wojny w sumie, zawieszenie tej rundy, ponieważ wojna trwać dalej będzie na różnym jej etapie. To są sprawy, które tak właściwie funkcjonować muszą, tak, tutaj nie ma żadnego wytchnienia, to po prostu jest tylko kwestia intensywności różnych działań. Więc Hamas, więc Harakat w zamian za zwolnienie wszystkich zakładników, których tam jeszcze dzierży w Jasyrze, jest gotów, tak jakby, żeby Izrael wycofał się z Gazy, około dwadzieścia procent Gazy zostało ponownie zajęte po odwieszeniu się zawieszonej wojny w marcu i w zamian za tak właściwie też to, że Izrael też tą wojnę zawiesi. Wydaje mi się, że jest to bardzo może nie tyle co uczciwe, bo tu nie, to akurat nie wolno patrzeć w kategorii uczciwości czy też nieuczciwości, ale jest to, jest to pewnego rodzaju wynik tego, co miało miejsce w ostatnich tygodniach w Gazie, a coś, co jest niezwykle groźne dla Harakatu, ponieważ Harakat musi mieć poparcie zarówno elit, jak i Szabab, tak? Tutaj, tutaj nie ma czegoś takiego, że w jakiś tam sposób rozróżnienia. Tutaj musi być porządek, musi być ład, musi być skład, to jest świat arabski. Harmider i niejasności mogą być na bazarze w trakcie zakupu pomarańczy czy, czy, czy obuwia. Jeśli chodzi o sprawy zasadnicze, społeczne i polityczne, zawsze jest porządek, taki finansowy, zawsze jest porządek. Dlatego też to, co miało miejsce w ostatnich tygodniach, czyli te protesty zarówno w północnej, jak i w południowej Gazie, to był bardzo poważny sygnał dla Harakatu, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o przyszłość, ponieważ dopóty, dopóki trwała wojna, przynajmniej w tej pierwszym turze, czyli że od siódmego października do tego zawieszenia rundy w styczniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku, no to mieliśmy jeden etap, który był całkowicie, nazwijmy to, akceptowalny, no bo Gaza, sytuacja Gazy jest taka, jaka jest, to element, każdy tam wie, co musi, żyje jak musi, doskonale rozumie rzeczywistość, tak? To, to nie ma czegoś takiego, że jest jakaś ignorancja wobec tego, jaka, jakie są realia. Nie, realia są doskonale znane i rozumiane. Więc to był ten etap, który, nazwijmy to, był sakralny, tak? Czyli że był dżihad. No po prostu była kampania dżihadowa i no i zawsze jest tak i zawsze było, czyli że jest eskalacja, gongownia, zawieszenie, tak? To są, to są, to są te elementy kluczowe, ta triada, święta triada, która jest niezmienna, w związku z tym, że się wojna, czyli jak się wojna zawiesiła, to widzieliśmy to, że nagle Hamas wyszedł, tak, Al-Qassam wyszedł, tutaj Shabab tam w kominiarkach, na Toyotach sobie jeździli, te kominiarki, to, to oznacza też, że akurat te mundury były czyste, wyprane, eleganckie, błyszczące wręcz, kominiarki też tu wskazywały na to, że um, ich nosiciele mieli brody ogolone albo krótkie, tak, no to się ogolili, tak, czyli że byli jacyś goli brodzi w tych tunelach albo pod tunelami, albo już, albo już na powierzchni, no to po prostu pokazywało to, że był bardzo poważny komunikat do świata, w ogóle też jak i do, w ogóle też przede wszystkim dla Gazy, tak, dla siebie, tak, to było bardzo ważne, no bo e, ta wojna przynajmniej na tym pierwszym odcinku zwracała honor. To jest bardzo ważne, tak, no bo Palestyńczycy zawsze byli e, tak jakby to Arabowie w sumie im wypominali, tak, no bo te wewnątrz arabskie kwestie, one są ważniejsze niż to, co z, wszystko na Bliskim Wschodzie jest ważne, to jest wewnątrz, tak, pomiędzy sobą. Opinia zewnętrzna jest tak jakby trzeciorzędna, a natomiast no, zawsze jest tak, że Arabowie im tam wypominali, że oni uciekli w czterdziestym ósmym, czterdziestym dziewiątym roku i, i że harmider robią i bałagan i w ogóle do niczego się nie nadają. Tutaj, tutaj okazało się, że nie dość, że przeprowadzili historyczny atak, co też, co też było z punktu widzenia historii, znaczy jest z punktu widzenia historii, no powiedzmy sobie, no czymś może bez, no, no nie ma takiego odnośnika, tak, no bo ten atak był tak jakby zachwianiem całej koncepcji w ogóle istnienia Izraela, tak, jak ktoś w klapkach i na motorkach może ci wjechać po to, żeby kibuce wymordować, czy tam moszawy wymordować, czy tam żeby w ogóle praktycznie prawie wziąć szturmem miasto Sderot, no to to znaczy, że coś tu jest nie tak. I to późniejsze jakieś tam e, sytuacje już, to już po prostu tego nie zmienią, tak, czyli że Przy dobrym, przy, przy dobrej okolicznościach i przy woli Allaha wszystko się uda. I to akurat siódmego października pokazał od strony Harakatu i w ogóle całego tego projektu i całego tego systemu. Tak, no jak już miało być zawieszenie tej wojny, no to miał być tak jakby powrót do tego, co zawsze, czyli do jakiegoś normalnego życia codziennego. Już oczywiście z podniesioną głową i odbudowywanie tych swoich gruzów, tych swoich um, przestrzeni, które widzieliśmy na różnych filmikach, szczególnie to na X-ie pokazywałem, że życie wracało na ile się dało, tak. No ale tak jakby w związku z tym, że ta wojna się, zawieszenie tej wojny się odwiesiło, no to e, zauważalne było to, że e, Szabab Gazy, tak, no nie potraktowało tego jako coś entuzjastycznego, żeby znowu wracać do realnej, do, do realiów wojennych, tak. Że już nie, że już było piętnaście miesięcy, tyle się wytrzymało z, z własnej optyki, bo ona jest zawsze najważniejsza. Było dobrze, tak, Hamas wytrzymał, wszyscy wytrzymali, dalej, dalej jest Harakat działa, ich po prostu powrót do jakiegoś, po prostu do jakiegoś życia, tak, na ile tam to życie w ogóle wygląda, tak. Więc, więc tutaj niejako bym podkreślił to, że odwieszenie tej zawieszonej wojny to było um, złamanie tak jakby umowy społecznej. E, ta umowa pomiędzy partią a, a Szabab, tak, pomiędzy partią a elitami, tak. No musi być umowa społeczna. To nie ma tak, że w islamie nie ma tak, że sobie można tutaj robić wszystko, co się chce. Władza musi wypełniać, ma swoje powinności i obowiązki, a jak ta władza nie wypełnia tych powinności i obowiązki, to się usuwa, tak? To też, dlatego też nie potrzeba żadnego mandatu demokratycznego w sumie, znaczy w sumie, no bo to jest wszystko jasne, to, to, tak, to znaczy, no w jakiś tam sposób ten system funkcjonuje i on po prostu funkcjonu-, funkcjonuje tak od zawsze i tutaj nie potrzeba żadnych wielkich zmian. Natomiast te protesty, które miały miejsce w ostatnich tygodniach i praktycznie z nazwiska ujawnione to, że były listy i petycje podpisane przez najważniejsze rodziny w Gazie, plus nawet już akademików, plus do tego jeszcze było zmęczenie Jeszcze nawet zauważalne było też w mediach, tak, że, że już ci dziennikarze, którzy relacjonowali oczywiście dla arabskich mediów i, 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 i bo innych mediów tam nie ma w sumie, więc, więc już nawet każdy po prostu chciał, chciał już tak właściwie wrócić do jakiegoś życia. I dlatego też to był bardzo ważny komunikat, to znaczy jeżeli by się już teraz oderwało rzeczywistość od, tak, czyli Harakat od Gazy, Gazy, którą sobie wychował de facto. <clears throat> Jak Harakat straciłby mandat społeczny, to Harakatu nie ma. Bo on może, bo tu nie chodzi o bomby izraelskie, tu nie chodzi nawet o plan Trumpa, chociaż ten plan Trumpa, o którym bardzo głośno i raczej na chwilę obecną no, nie widać żadnych działań względem jego realizacji, to już przynajmniej w tym roku nie na pewno nic nie będzie realizowane, no bo już upały wróciły. Natomiast ważne jest to, że Izrael no, własnymi, własnymi siłami tutaj nie był w stanie jakiegoś tego Hamasu wykorzenić z Gazy. Natomiast sami, sam lud Gazy, tak, czyli Szabab, no w pewien sposób tutaj widać, że zadziałały jakieś jawne lub niejawne propozycje. To znaczy było, było posiedzenie w Kairze krajów arabskich, tam oczywiście ustalili budżet, czyli pięćdziesiąt osiem miliardów dolarów, ustalili całą metodologię odbudowy tej Gazy z Palestyńczykami w środku. No i to było tak jakby, to, to jest akceptowalne, to, to ludzie chcą, tak? Arabowie niech tam odbudują, tak, z Europejczykami, niech nawet się pojawią jakieś kontyngenty wojskowe z krajów arabskich, to jest do, do zaakceptowania. Oczywiście to w pewien sposób nie jest nie zbytnio do zaakceptowania przez Hamas. Po pierwsze dlatego, że jak się pojawi jakakolwiek inna alternatywa jakiegoś kontyngentu wojskowego, o którym się jeszcze zbytnio nie mówi, ale no to <clears throat> Arabowie szybko zrobią porządek z innymi Arabami, to to jest, tutaj już nie będzie telewizji żadnych i nie będzie żadnych aktywistów, żadnych, to, to już będzie po prostu brutalna rzeczywistość, tak, którą doskonale sobie zdają sprawę. Po drugie, pojawią się pieniądze z krajów arabskich, a to znaczy to, że już każdy tam sobie przydzieli łapówki, tak, czyli że, czyli że ten bardzo najważniejszy z tego tortu kawałek, tak, czyli może po prostu w jakiś tam sposób ominąć Harakat, tak, czyli że jakby na przykład była jakaś agenda O N Z-owska albo coś na przykład z zachodu przyszło, to Hamas by to przejął, w sensie firmy budowlane, tak, czyli po, czy to ca-, cały ten schemat. No i Sprawa kolejna, czyli że no ale ta propozycja jeszcze nie wiadomo, czy ona zostanie zaakceptowana, Trump ją wyśmiał, więc, więc ale ona widać, że jest jak najbardziej w zainteresowaniu zarówno elit Gazy, jak i też Szabab. I to stawia Hamas w bardzo trudnej sytuacji, no bo Hamas najchętniej by wrócił do tego, co było przed szóstego października. Ja posądzam Netanjahu, że on też by do tego chciał wrócić. No bo to był układ idealny, który został złamany, ale po tym złamaniu i na jakąś tam przyszłość krótko czy, czy dłuższofalową, no to on jest po prostu idealny, czyli że Hamas rządzi Gazą, jest Fatah na zachodnim brzegu, żadnego tutaj transferu Abu Mazena, czyli prezydenta autonomii palestyńskiej do Gazy, to, to ani tego w Gazie nie chcą, ani tego Harakat nie chce, ani tego Izraeli nie chcą. No a z jakichś względów po prostu Arabowie to chcą i, i Zachód się przy tym też upiera, znaczy Zachód przynajmniej dawnej koncepcji Bidena, tak w chwili obecnej Trump, Trump co, co, co akurat też ważne, już dawno przekreślił autonomię palestyńską, więc, więc, więc ten. No ale wydaje mi się, że są pewne bardzo poważne sygnały odnośnie tego, że Hamas może spodziewać się tego, że jeżeli wojna się zawiesi, to nie dla nich do końca. To znaczy to, że oni pierwszy raz, w sumie pierwszy raz od dwa tysiące siódmego roku, chociaż tej wojny domowej w dwa tysiące siódmego roku, to ja nie uważam, żeby ona była jakaś bardzo wymagająca dla Harakatu, to jednak od pierwszy raz od dwa tysiące siódmego roku oni chyba będą musieli się bić o tą Gazę. Przynajmniej w pewnych punktach, w pewnych, w pewnych zakresach, no bo pojawi się konkurencja. Co więcej, pytanie zasadnicze, czy te klany Gazy, które jeszcze siedem miesięcy, no, siedem miesięcy temu, w sumie może dziesięć miesięcy temu prosiły Harakat, żeby jak pojawił się bandytyzm w Gazie, żeby oni zrobili porządek z bandytami, z tą czernią, czyli to był tak jakby naj, największy wotum zaufania względem e, ruchu, względem Hamasu, że, że, że elity tak właściwie poprosiły, tak, no to wy to, wy to zróbcie z tym porządek, tak, nie da się żyć, kiedy bandy grasują e, po Gazie. E, I te same elity odrzuciły propozycję Netanjahu, ponieważ Netanjahu chciał od samego początku wojny wy-, wyłonić jakiś bezflagowy projekt tak jakby kolaboracyjny, albo raczej bezflagowy projekt palestyński, który by wziął na siebie ciężar administracji gazu, tak? I to miało być właśnie te siedem osiem rodzin głównych w Gazie i zostało to odrzucone, tak? No to teraz te rodziny tak właściwie no, wskazują to, że wyobrażają sobie przyszłość bez Hamasu.
Coraz więcej osób tak właściwie też chyba w jakiś tam sposób widzi jakąś kontr-, kontrpropozycję. No i też coś, co może nie ekscytuje tak bardzo tutaj to może nie brzmi ekscytująco, ale rozgrywa się w jakiś tam sposób walka służb. I to egipskich, tureckich, Emiratów Arabskich i tak dalej, i tak dalej, kuwejckich być może. Wiem, że to nie brzmi ekscytująco, ale jeśli chodzi o Bliski Wschód, to one są, to jest, to jest niezwykle ważne. I to też jest o tyle ważne, że Egipcjanie być może mają jakąś koncepcję, koncepcję, która to mogłaby zakładać wsparcie dla autonomii palestyńskiej, żeby było w jakiś tam sposób spokój na ich, tych, na, na ich mańce, która to tak właściwie no, no, w pewien sposób no, ich zrujnowała przynajmniej przemysł turystyczny w, na Synaju, plus oczywiście jeszcze kwestia kanału Sueskiego. Um, więc, więc no, tylko że no, na, na chwilę obecną no, nie ma tego, nie ma tak jakby sygnału za, znaczy ze strony imperatora, czyli Donalda Trumpa, czy, czy w, ta propozycja arabska będzie w, w jakiś tam sposób um, do rozwiązania, czy wedle tego porozumienia z Kairu. No ale te protesty to bym tutaj wskaz- te protesty w Gazie bym tutaj wskazywał na to, że e, to była w, przy pomocy egipskich szczególnie służb. No i to jest niezwykle ważne, ponieważ e, jeżeli Hamas e, utraci poparcie szeroko pojętych mas Gazy, tak jakby ich zasługi względem siódmego października, jak i też w ogóle dalsze i inne, no też im nikt pomników nie będzie stawiał, tak? Nikt im pomników nie będzie stawiał i e, przynajmniej na jakieś dziesięć piętnaście lat temat w ogóle jakiegoś szerszego konfliktu, dalszego konfliktu zostanie e, zamrożony, no bo konflikt oczywiście się nie, się nie kończy i się nie zakończy, no bo taka jest jego natura, ale e, uważam, że to jest po prostu teraz e, jeden z niewielu czasów, w których to Hamas można by było tak maksymalnie osłabić, żeby no, się cofnął. Się cofnął z powrotem do obozów dla uchodźców, z powrotem do, na jakieś obrzeża tej poważnej polityki, po, ponieważ Hamas tak właściwie no, wszedł na salony, tak? Tylko że on jest na tych salonach z tego względu, że jest siłą w Gazie, tą Gazą zarządza, tą, ta Gaza jest z nim, Szabab za Gazą, znaczy Szabab za Harakatem, Harakat za, za, za Szabab. I, i to jest, i to jest tak właściwie ich, ich największa pozycja i to jest ich największy zysk polityczny de facto. Więc ja uważam, że ta kampania, która ma miejsce w chwili obecnej, jest równie ważna do tego, co się dzieje na odcinku amerykańsko-irańskim. Um, oczywiście, jeżeli Hamas zostanie osłabiony, to nie oznacza też tego, że powstanie jakaś próżnia, no bo istota tak właściwie kwestii palestyńskiej jest taka, że ona nie może sobie pozwolić na to, żeby się jakoś wypisać z konfliktu izraelsko-palestyńskiego, no bo nie może. To jest częścią stałą i trwałą i, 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 i niezmienną. Natomiast y, działania od wewnątrz, działania od y, i też jakaś propozycje międzynarodowe, no mogą osiągnąć naprawdę bardzo duże sukcesy. E, przy czym ja nie mam w chwili obecnej pewności, czy, czy to będzie jakoś tam poprowadzone w sposób należyty. Ale widzę, że są akurat bardzo konstruktywne działania, konstruktywne działania, które jeszcze naprawdę kilka tygodni temu, kiedy ta wojna była zawieszana na pierwszym etapie, one w ogóle wydawały się nieprawdopodobne, no ale Bliski Wschód to jest miejsce, gdzie cuda się zdarzają, cuda pozytywne, cuda negatywne, cokolwiek to interpretujemy. Gdy, gdyby cały ten proces odklejania Hamasu z Gazy by się udał, no to mamy naprawdę bardzo duże osiągnięcie, które oczywiście Netanjahu nie by sobie przypisał, ale być może tak właściwie cały ten proces będzie już długo po Netanjahu, tak? No bo Netanjahu też ma swoją, swój termin u, użyteczności, no, jak i też przede wszystkim, no co by zrobił Bibi bez Hamasu, tak? No to, to przecież, przecież tak to się polityki poważnej nie uprawia. Dziękuję bardzo.